Bilans dnia w Radiu Plus Radom.
Gościem Bilansu Dnia jest dzisiaj wicemarszałek Senatu Adam Bielan. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Panie marszałku, zacznijmy od ostatnich wydarzeń. Komisja Europejska wszczęła wobec Polski postępowanie o naruszenie prawa unijnego, wysyłając pismo z formalnym zawiadomieniem. Sprawa dotyczy tak zwanego nowego systemu dyscyplinarnego dla sędziów. Głos w tej sprawie zabrał wiceprzewodniczący Komisji Europejskiej Frans Timmermans, który kilka tygodni temu zapowiedział swój udział w kampanii wyborczej do Parlamentu Europejskiego w Polsce. Co pan na to?
Frans Timmermans jest kandydatem grupy socjalistów na szefa Komisji Europejskiej. Od wielu miesięcy prowadzi bardzo intensywną kampanię. Wspiera swoich partnerów tutaj, czyli ugrupowanie Roberta Biedronia. Jak rozumiem, również Sojusz Lewicy Demokratycznej, który do tej frakcji należy. I nie ukrywa, że, że ataki na Polskę, na Węgry są dla niego takim elementem trampoliny wyborczej. Jakoś dziwnie Frans Timmermans milczy na temat kłopotów z wymiarem sprawiedliwości rządu rumuńskiego, który całkowicie likwiduje sądownictwo antykorupcyjne i system walki z korupcją. A dlaczego na ten temat milczy? Dlatego, że w Rumunii rządzą socjaliści z jego Europejskiej Partii Socjalistycznej. Jest to polityk całkowicie niewiarygodny i takie pogróżki można przyjąć tylko wzruszeniem ramion.
Polska powinna się obawiać tegoż pisma?
Nie musimy się tego obawiać. Już za osiem tygodni cała Europa wybierze nowy Parlament Europejski. Frans Timmermans po tych wyborach będzie już tylko historią.
Wróćmy na moment do Polski. Formalnie strajkującym pracownikom wynagrodzenie za czas strajku się nie należy. Część samorządów, w tym radomski, a więc głównie tam, gdzie rządzi Platforma Obywatelska, deklaruje jednak, że popiera nauczycieli i znajdzie pieniądze na to, żeby im zapłacić. Jak pan to skomentuje?
No, musimy tutaj rozdzielić dwie kwestie. Z jednej strony roszczenia nauczycieli, którzy uważają, ja się z tym zgadzam, że zarabiają wciąż za mało, potrzebują podwyżek. Rząd przeznacza od kwietnia zeszłego roku do września tego roku aż sześć miliardów złotych na podwyżki dla nauczycieli. One wyniosą ponad szesnaście procent i zamierzamy te pensje również podwyższać w przyszłym roku. A drugą kwestią są działania polityczne Koalicji Europejskiej oraz Związku Nauczycielstwa Polskiego, który jest przybudówką Koalicji Europejskiej. Przypomnijmy, że pan Sławomir Broniarz wielokrotnie brał udział w demonstracjach antyrządowych razem z politykami opozycji. Przypomnijmy, że wiceszef Z N P Krzysztof Baszczyński przez wiele lat był posłem Sojuszu Lewicy Demokratycznej, przez dwanaście lat dokładnie. I Z N P nie protestowało w latach dwa tysiące dwunastym, trzynaście, czternaście czy piętnaście, kiedy rządziła Platforma Obywatelska i nie przeznaczyła ani złotówki na podwyżki dla nauczycieli. W tych czterech latach nie było ani złotówki podwyżki dla nauczycieli, dla nauczycieli, a Z N P nie organizowało strajku. A teraz nagle w roku wyborczym, mimo tych podwyżek, które najwyżej, najwyższych podwyżek od lat, ten strajk jest organizowany i w to najbardziej drastycznej formie, bo trudno wyobrazić sobie bardziej drastyczną formę strajku nauczycieli niż zaprzestanie pracy w trakcie egzaminów. Ja liczę na to, że <clears throat> że do, tak, do takiego kryzysu nie dojdzie. Z naszej strony jest dobra wola. Skierowaliśmy na rozmowy ze związkowcami najważniejszego polityka odpowiedzialnego w Polsce za politykę społeczną, czyli panią wicepremier Beatę Szydło. Mamy już porozumienie ze Związkiem Zawodowym Solidarność. Mam nadzieję, że również Z N P, przede wszystkim szeregowi członkowie nie zgodzą się na upolitycznianie ich słusznej walki. Nie ukrywamy, że nauczyciele powinni otrzymywać większe środki, natomiast członkowie Z N P powinni sobie zadać pytanie, czy powinni pomagać panu Broniarzowi w doprowadzeniu do zmiany władzy w Polsce, czy Platforma Obywatelska, która nie znajdowała żadnych pieniędzy na podwyżki dla nich, będzie rzeczywiście lepszym partnerem, gdy będzie rządzić po wyborach jesienią. Śmiem wątpić.
Czyli uważa pan, że to jest protest polityczny, nie merytoryczny?
Uważam, że protestuje bardzo wielu nauczycieli, którzy nie chcą mieć żadnych związków z polityką, natomiast on jest organizowany na samej górze przez polityków. Pan Broniarz jest od wielu lat politykiem, pan Baszczyński jest od wielu lat politykiem i oni uzgadniają swoją akcję z kierownictwem Koalicji Europejskiej. Nie ma co do tego żadnych wątpliwości.
Poseł Andrzej Kosztowniak skierował pismo do ministra infrastruktury. Chce, by lotnisko na Sadkowie było jak najlepiej skomunikowane, również dzięki wykorzystaniu połączenia kolejowego. Podziela pan to stanowisko. Dodajmy przy tym, panie marszałku, że w planach publikowanych przez porty lotnicze lokalizacja przystanku kolejowego znajduje się po północnej stronie ulicy Lubelskiej w odległości jednak około pół kilometra od planowanego terminala lotniska. Jak panu się podoba ta inicjatywa poselska?
Po pierwsze chcę powiedzieć, że budowa lotniska postępuje zgodnie z planem, z planem. Jeszcze w tym miesiącu rozpoczną się już prace budowlane. Jest wydane pozwolenie na budowę. Doszło do porozumienia między P P L-em a francuską firmą Lagardère, która na lotnisku miała powierzchnie usługowe.
Doszło do porozumienia już?
Doszło do porozumienia. Ta firma, za co jej dziękuję, wycofa się z lotniska do końca przyszłego tygodnia i bezpośrednio po tym wjedzie już na plac budowy ciężki sprzęt, więc budowa lotniska postępuje bardzo szybko. Chcę również powiedzieć, że ja od kilkunastu miesięcy zajmuję się budową nowego przystanku w Radomiu, przystanku Radom Wschodni. Ta inicjatywa jest możliwa dzięki temu, że, że powstaje w Radomiu lotnisko. Władze miasta starały się o budowę takiego przystanku przez wiele lat. Nie było to możliwe. Polskie Linie Kolejowe ze względu na istnienie lotniska postanowiły przeznaczyć na tę inwestycję swoje środki i mamy w tej chwili już procedurę przetargową wraz z otwarciem już linii kolejowej numer osiem na trasie Warszawa-Radom. Ten przystanek zostanie uruchomiony, jak również oczekiwana przez mieszkańców Radomia Informacja taka wizualna na peronach, również mam takie zapewnienie ze strony prezesa P L K, pana Marchela, zostanie w tym czasie uruchomiona.
A jak się panu podoba propozycja posła Kosztowniaka, żeby terminal kolejowy doprowadzić, połączenie kolejowe doprowadzić do terminala na lotnisku?
Ta sprawa jest dyskutowana na, na comiesięcznych spotkaniach Komitetu Sterującego. Na razie zapadła decyzja o budowie tego dworca. To dla miasta jest bardzo ważna inwestycja. Powtarzam, nie byłaby możliwa, gdyby nie lotnisko. W przyszłości nie wykluczamy przedłużenia tej linii kolejowej, natomiast to lotnisko i tak jest bardzo dużą inwestycją dla P P L u. Nie chcemy na razie niepotrzebnie zwiększać kosztów. To jest kwestia przedłużenia linii kolejowej o kilkadziesiąt czy kilkaset metrów, ale ja jestem za tym, żeby mówić już oficjalnie o tej inwestycji w momencie, kiedy lotnisko powstanie.
Czyli ugoda z najemcą francuskim pozwala na to, żeby niebawem rozpocząć już rozbiórkę terminala starego.
Dokładnie tak. Doszło do porozumienia między obiema firmami. Ma być lada chwila wydany komunikat w tej sprawie. Do końca przyszłego tygodnia ta firma ma opuścić obecny terminal i, i zaraz później firma, która wygrała przetarg na rozbudowę tego, na, na rozbiórkę tego terminala, ma wejść na plac budowy. Chcę powiedzieć, że nie znam drugiej tak dużej inwestycji w Polsce, która by była, powstawała w tak ekspresowym tempie. Przypomnijmy, w październiku P P L przejął lotnisko, musiał przygotować wszystkie inwestycje, musiał rozstrzygnąć wszystkie przetargi. W kwietniu dochodzi już do rozpoczęcia prac budowlanych. Naprawdę ekspresowe tempo. Chciałem podziękować wszystkim urzędnikom, wszystkim, którzy nam pomagają, wszystkim pracownikom P P L-u za ich olbrzymie zaangażowanie. Często pracują po szesnaście godzin na dobę. Każdy, kto, kto pracuje przy tym projekcie, ja mam okazję uczestniczyć we wszystkich praktycznie spotkaniach Komitetu Sterującego, wie, ile to, jaki to jest olbrzymi wysiłek, ale terminy są niezwykle ambitne. Lotnisko ma być oddane do użytku już w październiku przyszłego roku.
Tymczasem w Unii Europejskiej trwają cały czas prace nad nowym budżetem, z którego będzie można korzystać po roku dwa tysiące dwudziestym. Województwa ruszają do kolejnego etapu walki o pieniądze na przyszłe programy operacyjne. Marszałek Adam Struzik i prezydent stolicy pan Rafał Trzaskowski zwrócili ostatnio uwagę na to, że powinien powstać jeden regionalny program operacyjny, w którym będą dwa komponenty. Co może ta propozycja oznaczać dla naszego biednego regionu, panie marszałku?
No, przede wszystkim ze względu na zaniechania pana Struzika i poprzedni rząd Platformy Obywatelskiej i P S L u nie doszło na czas do wydzielenia statystycznego Warszawy z Mazowsza i dzisiaj w projekcie budżetu opracowanym przez Komisję Europejską nie ma trzech miliardów euro dla województwa mazowieckiego bez Warszawy, czyli z grubsza miliarda euro dla Radomia i dla ziemi radomskiej. cztery i pół miliarda złotych. Proszę sobie wyobrazić, co za to można wybudować w Radomiu i w okolicach przez siedem lat.
Dopiero w dwa tysiące szesnastym doszło do wydzielenia statystycznego Warszawy z Mazowsza i w tej chwili ścigamy się z czasem. Z mojej inicjatywy dzisiaj w Radomiu gością, gości dwunastu przedstawicieli Komisji Europejskiej. Bardzo mocno zabiegam o to, żeby do tego wydzielenia doszło, żebyśmy nie stracili tych olbrzymich środków, które ze względu na zaniechania między innymi pana Struzika jako wieloletniego marszałka Sejmiku Mazowieckiego oraz przedstawicieli poprzedniego rządu, pan Rafał Trzaskowski był przecież ministrem w tym rządzie, ze względu na te, ze względu na te zaniechania dzisiaj musimy się ścigać z czasem.
Statystyczny podział Mazowsza to fakt, tylko że tą decyzję jeszcze musi zatwierdzić Bruksela, dobrze rozumiem?
Dokładnie tak, decyzję podjęła pani premier Beata Szydło w dwa tysiące szesnastym roku. Ona weszła w życie w Polsce na poziomie Polski od pierwszego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku, natomiast wciąż nie jest uwzględniona przez Komisję Europejską, dlatego że Komisja Europejska pokazuje nam europejskie przepisy, że aż dwa lata ma Europejski Urząd Statystyczny, żeby zebrać dane z wszystkich krajów członkowskich.
Dwa lata ma chyba.
Problem dla tych słuchaczy, którzy tego problemu nie znają, wynika z tego, że Warszawa, bardzo bogata Warszawa, dzisiaj najbogatszy region w Europie Środkowo-Wschodniej, Warszawa według danych z dwa tysiące siedemnastego roku jest już bogatsza od Wiednia, bogatsza od Wiednia, proszę sobie wyobrazić. Ta bardzo bogata Warszawa ciągnie statystycznie w górę całe województwo mazowieckie, które dzisiaj już, już kilka lat temu tak naprawdę przekroczyło średnią unijną i to sprawia, że stracimy olbrzymie środki z Unii Europejskiej. Lekarstwem na tym był stosunkowo prosty zabieg, niezauważalny za, dla zwykłych obywateli, nie wiążący się z żadnymi kosztami społecznymi, wydzielenia statystycznego, utworzenia dwóch regionów, warszawskiego, centralnego oraz reszty województwa mazowieckiego. My apelowaliśmy o to od dwa tysiące dziewiątego do dziesiątego roku. Między innymi pan prezydent Andrzej Kosztowniak, gdy był prezydentem Radomia, wielokrotnie słał pisma, monity i do rządu, i do marszałka Struzika. Wtedy to lekceważono. Dzisiaj y, przyznano nam rację, ale za późno. Y, niestety w dwa tysiące trzynastym roku, kiedy był ostatni możliwy moment, żeby dokonać takiego podziału y, i nie, nie czekać później z, w emocjach na to, czy komisja to wpisze do budżetu, czy nie, poprzedni rząd tego nie zrobił. Zrobiła to, tak jak powiedziałem, pani premier Beata Szydło i teraz musimy walczyć z czasem. Stąd na moje zaproszenie wizyta urzędników Komisji Europejskiej. Będziemy mieć dzisiaj, mieliśmy dzisiaj spotkanie w starostwie, również spacer historyczny, bo to ważne, żeby przy każdej okazji, ja zawsze dbam o to, żeby przy każdej okazji, kiedy gościmy tutaj gości z zagranicy, choćby ambasadora Stanów Zjednoczonych, żeby zawsze poznawali również piękną historię Radomia i całego regionu. Ale przede wszystkim te główne rozmowy będą toczyły się w starostwie i będą dotyczyły tego, żeby, żeby pokazać tym urzędnikom, że Polska to nie jest tylko Warszawa, Kraków, Gdańsk czy Wrocław. Że jadąc godzinę samochodem na południe od Warszawy, będąc jeszcze w tym samym województwie, mamy region z całkowicie innymi problemami niż stolica Polski. I ten region też należy uwzględniać w polityce spójności Unii Europejskiej, bo przypomnijmy, że fundusze strukturalne, polityka spójności Unii Europejskiej służy do tego, żeby wyrównywać szanse poszczególnych regionów. A dzisiaj w Polsce mamy sytuację, w której owszem, cała Polska się rozwija, ale Warszawa rozwija się znacznie szybciej niż inne regiony. Gdy wchodziliśmy do Unii Europejskiej, w ciągu tych piętnastu lat członkostwa w Unii Europejskiej, różnica w zarobkach między mieszkańcem Radomia a Warszawą zwiększyła się dwukrotnie. My nie możemy tej sytuacji tolerować, bo to by oznaczało, że prędzej czy później mniejsze miasta będą umierać, ludzie będą przenosić się na stałe do, do stolicy, a powtarzam, Polska to nie jest tylko i wyłącznie Warszawa i kilka dużych miast.
Panie marszałku, część Mazowsza chce do Polski Wschodniej, przynajmniej tego chce Sejmik Województwa Mazowieckiego, który skierował stanowisko do polskiego rządu. Realna inicjatywa, czy znajdzie poparcie wśród posłów Prawa i Sprawiedliwości, jak pan myśli?
Przede wszystkim musimy dokoń- dokończyć wydzielenie statystyczne Warszawy. Jeżeli dochodzi do ym, podziału na dwa regiony statystyczne, to Warszawa i dziewięć powiatów wokół Warszawy mają aż sto pięćdziesiąt dwa procent średniej unijnej, powtarzam, są bogatsze od Wiednia, ale reszta województwa mazowieckiego zaledwie pięćdziesiąt dziewięć procent, sto pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt dziewięć. Kolosalna różnica. I tak reszta województwa mazowieckiego już bez Warszawy, czyli Radom, Siedlce, Ostrołęka, Ciechanów, Płock, są na tyle mało zamożne, że uważam, że powinny zostać włączone do programu Polska Wschodnia.
Kampania do Parlamentu Europejskiego powoli się rozkręca. Wielu polityków reprezentujących prawą scenę jest zdania, że pojawia się realna szansa na odsunięcie lewicowej wizji Europy. Pan też?
Tak, uważam, że wiele kryzysów, które targały Europą, Unią Europejską w ostatnich latach, były wywołane przez polityków lewicowych, choćby program, pro, problem migrantów, prawda, kiedy politycy w Niemczech, we Francji zaprosili nagle migrantów z Afryki Północnej. To spowodowało olbrzymią, olbrzymie problemy społeczne, upadek wielu rządów, odsunięcie wielu polityków. My przed tym scenariuszem przestrzegaliśmy już w roku dwa tysiące czternastym, piętnastym. Przykro mi, że politycy Platformy dali się, czy zostali zmuszeni, czy dali się kupić kolegom z Niemiec i podpisywali się pod tymi decyzjami wówczas. Myślę, że to był jeden z powodów, dla których Platforma Obywatelska straciła władzę. Mamy szereg innych problemów do rozwiązania, choćby problem strefy euro. Nasi koledzy z Koalicji Europejskiej, Platformy chcą, żeby Polska szybko przyjęła euro. To będzie oznaczało skokowy wzrost inflacji, bardzo dużą drożyznę, a przede wszystkim bardzo duże kłopoty dla naszej gospodarki, dla naszych eksporterów, bo jeżeli przeżyliśmy Przeszliśmy stosunkowo suchą stopą przez ostatnią recesję światową i europejską w dwa tysiące dziewiątym do dziesiątym roku. To właśnie dlatego, że mieliśmy złotówkę, swoją narodową walutę, którą można było zdewaluować i pomóc w ten sposób naszemu naszemu eksportowi. W momencie, gdybyśmy przyjęli wspólną walutę euro, to nie byłoby możliwe. Więc w tej sprawie jest bardzo jasny wybór między nami a naszą konkurencją. Mam nadzieję, że wyborcy dokonają tego wyboru. Zachęcam wszystkich do głosowania w wyborach europejskich już dwudziestego szóstego maja, w dniu mamy. Będzie to głosowanie i jest bardzo ważne, będziemy współdecydować o losach całej Unii Europejskiej, będziemy decy-, współdecydować o pozycji Polski w Unii.
Dlaczego jest to bardzo ważny wybór?
Czy Polska będzie się zgadzała na dyktat ze strony najsilniejszych krajów, tak jak w przypadku gazociągu północnego, czy będzie twardo jednak zabierać o swoje narodowe interesy. No i wreszcie będziemy decydować również o pozycji Mazowsza, czy dokonamy, dokończymy tego wydzielenia statystycznego, który nasi konkurenci uważali, że jest niepotrzebny, a dzisiaj w, w oczywisty sposób grozi nam utrata trzech miliardów euro ze względu na ich zaniechania, więc warto wysłać do Brukseli polityków skutecznych, którzy znają mechanizmy funkcjonowania Parlamentu Europejskiego, którzy nie będą podnosić ręką choćby, rękę choćby za karanie Polski sankcjami, tak jak to się zdarzyło posłance reprezentującej województwo mazowieckie z Platformy Obywatelskiej. Więc bardzo ważne wybory.
Wicemarszałek Senatu Adam Bielan był dzisiaj naszym gościem. Dziękuję serdecznie za to spotkanie.
Dziękuję bardzo.